Jestem short.
Short.
Kon leży. Short.
On był, no dobrze.
Jest pod oknem.
Chobani na fajerach.
Koło mi pod okno.
Trzecia.
8 HP. Kurwa, jak oni mają takie resy znowu?
Short.
Jeszcze koło.
Jeden leży.
Skoczył.
Connector minus.
Short. No kurwa, to są jaja, rampa nie ma.
Po bani! Jednego na pewno.
Nie ma.
Jeszcze
To ja nie wiem, co ja słyszałem. No.
Leży paka. Jeszcze jeden zakręt, jeszcze jeden zakręt. Side'em, side'em jeszcze jeden.
Dawać T-spawn.
I wydaje się ty.
Schody i side. Schody, side.
No ja pierdolę, ja też tak dostaję.
Biało, kurwa.
Muszę zrestartować CS-a.
Zobaczycie podam?
Schody leży.
Ja pierdolę. Short mid. Short ok.
Leży short, to było okno jeden.
Też wyjście.
CT schody. Tak, to tak.
Default. Connect.
Leży CT.